Przypadek daje wam w naszych osobach rzadką szansę powrotu do naturalnego porządku rzeczy. Męczycie się z tymi próbówkami od pół wieku, nie wiedząc nawet, co straciłyście. W naszym świecie byłyście na piedestale. Wszyscy zabiegali o wasze względy. Kochali was. Obsypywali was kwiatami. Byłyście natchnieniem poetów, symbolem wyższych idei, piękna. Likwidując męską połowę świata, zlikwidowałyście tym samym połowę siebie. Nie gwałćcie prawa natury.
Au!
Dalsze ich posłuchanie nie ma sensu, to jakaś obłędna prowokacja.
Wiem, wiem! Sfiksowałyście, boście chłopa dawno nie miały! Chłopa wam trzeba! Sam siądę!
Jak widać, natura nie chciała
Co to znaczy mieć chłopa?
Prawdopodobnie chodzi o męską służbę domową, bardzo rozpowszechnioną w dwudziestym wieku.